Teraz na szmaturę.
Hmm. Co tutaj? Ne, olać. A tu? Baterii nie mam, cholera. Jak wyjdę stąd, to lipa. Korci tego wziąć. <laughs> Chuj, wziąłem, jebać. <laughs> Robimy boss rush.
Lipa.
Cholera, mało moich ludzików jest. No ale... Możliwe, że zjebałem.
Za falę dostajesz charge.
Au. Trochę zjebałem, bo kurwa nie mam więcej ziomków moich, nie? By się przydało.
Chyba płodu. Teraz masz.
O, mam! Faktycznie, naładowało. A, bo to jak bossa teraz zabijam czy coś, to pewnie dostaję. O, to zajebiście. <laughs> To, ale będzie armia w takim razie. Nawet, kurwa, <laughs> wiecie jaka armia będzie? Beka, ty.
Ale to Billy X D.
Ja nawet nie muszę patrzeć w sumie, gdzie ja strzelam, bo... Au, shit.
Balls of steel.
Co za gwałt.
Kurwa. Au, shit. Au, shit. Kamienie trochę przeszkadzają.
Więcej matka nie miała?
<laughs> <laughs> Patrz, co się dzieje. <laughs>
Tak można naturalnie?
Ja pierdolę. O, nie mogę. <laughs> Człowieku, ja kurde nie muszę nawet celować. <laughs> By, byle nie obrywać. Gdzie on? <laughs> Kurde, tutaj.
O kurwa mać.
<laughs> Co tu się dzieje? <laughs> Ja mogę tak o sobie, wiesz. Czekaj, tu bombę postawię.
Wrzuć to na Y T.
<laughs> No, <laughs> bez kitu. Ja porozwalam te kamienie tutaj, bo kurde przeszkadzają moim ziomkom strzelać. Au, kurwa, dostałem.
Biblefang.
Hashtag cnota.
Te, anioł, spierdalaj. <laughs> Ty, ja zabiłem anioła nawet go nie widząc.
No ja patrzę.
<laughs>
Hashtag cnota.
Oh my god.
Aniołek nareszcie.
Nie, to już anioła miałem swego czasu. Kilka razy już był anioł. <laughs> Pajek armia. No, który zaczyna? Z moim... <laughs> Jesus Christ, patrz. <laughs> Ja nawet nie wiem, co ja zabiłem. Pająka jakiegoś chyba, kurwa.
Banda jełopów.
O, człowieku. Dawaj, więcej. Pa, jeszcze atakujące muchy. Patrz, ile much atakujących mam dookoła siebie.
O O O B L A C.
<laughs> Człowieku. O, nie mogę.
Termopile kurwa X D.
Ty, boss się pojawił, zniknął, co się dzieje?
Jak napierdala.
Jeszcze pa, ja mam muchy atakujące, ty, nie wierzę, ty, patrz, co się dzieje. Im więcej bossów, tym, <laughs> tym mocniejszy jestem. Dawaj więcej. Co ja zabiłem? O, człowieku! O, kupa.
Możesz jeszcze raz użyć.
No też ja używam cały czas, patrz. Pa, ile chłopa mam. Aj, kurde, dotknąłem.
O kurwa X D D.
<laughs> Zobacz, ile ich mam.
Dobrze, że to Sony, bo jakbyś grał na P C to Google zablokowałoby ci konto, szeroki uśmiech.
<laughs> No.
Jeszcze raz.
Co tu się dzieje, ty?
No, dawaj bossa.
Prawdziwa banda jełopów.
Oj, wlazłem niechcący na niego. Kurwa, ale zepsułem. Już? O, ale tak mało?
Panowie bossowie, spierdalamy X D.
Patrz, policz, ilu mam chłopa. Masz, policz. O człowieku, nie da rady policzyć nawet, ty, ba.
Prawie więcej jełopów niż na streamie X D.
Ej, no bez kitu, ty ilu ja ich tu mam? Weź ich policz.
Jeszcze raz użyj X D.
Weź policz.
Tak dawno boss rusha nie robiłem, że zapomniałem gwiazda sześcioramienna.
Ile ich tam? Je, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście,
Ale jaja. trzydzieści dwa.
osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, jeden, dwa, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, trzy. Ja widzę trzydzieści cztery. <laughs> Shit, kupy dotknąłem. Plus, zo, jeszcze patrz, ile much czerwonych dookoła mnie lata. Dzisiaj nietykalny jestem, ty, co mnie dotknie, co, co to ma być? Pa, ile much atakujących dookoła mnie.
No to mi dwóch umknęło, bo w ruchu byk.
No. Oh. Ej, śmiesznie było.
Wszystkie jełopy, które się na streamie teraz odzywają, masz w drużynie.
Serce zostawiłem? A, dobra, trudno, no poszedłem. Chłopy moje zasłoniły.